Witam Państwa na ceremonii losowania trzeciej, ostatniej już fazy grupowej czwartej edycji Ligi Traderów. czterdziestu zawodników utworzy pięć grup ośmioosobowych, z których awans uzyska trzech najlepszych zawodników oraz jeden zawodnik, który zajmie najlepsze, będzie miał najlepsze wyniki i zajmie czwarte miejsce. Łącznie awans do fazy pucharowej uzyska szesnastu zawodników. Zwycięzcy tych grup będą rozstawieni w taki sposób, aby w jednej ósmej finału nie trafić na siebie. Utworzone są dwa koszyki. Pierwszy koszyk to ośmiu zawodników, którzy wygrali wszystkie grupy w drugiej, drugiej fazie grupowej. Koszyk drugi to trzydziestu dwóch pozostałych zawodników, którzy w każdej grupie zajęli miejsca od drugiego do piątego. Łącznie czterdziestu zawodników zostanie rozlosowanych. Wczytujemy te dwa koszyki. czterdziestu zawodników, pięć grup ośmiozawodnikowych. Pierwsze dwa losowania są próbne, aby zobaczyli Państwo, że program losujący działa. Pierwsze losowanie M K R i Defix Daro Góral. Resetujemy. Drugie losowanie Piłeczka dwadzieścia jeden i Defix Mateo Inos. Widzą Państwo, że wyniki się rzeczywiście zmieniają, a więc program losujący działa. Trzecie losowanie jest losowaniem ostatecznym, a jego wyniki są następujące. Grupa pierwsza Husale, M K R, B F X, Pakula, Luzak, Daro, Nazare dziewięć trzy jeden oraz Simon. Grupa druga Idefix, Piłeczka dwadzieścia dziewięć, Robben tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć osiemnaście, Pawlik dwieście sześćdziesiąt jeden, Marzyciel, Rexex, Manio dwa trzy pięć oraz Kuarek. Grupa trzecia to Rafał R, Adam sto siedemdziesiąt osiem, Smirnow osiemdziesiąt pięć, Chmielu siedemdziesiąt cztery, Waldi, Damian C, Longtrader oraz Eureka. Grupa czwarta Doskonały Damianek, Inos, Zaurondi, Kubańczyk, Mateo pięćset dwadzieścia, Tomasz dwieście dwadzieścia jeden, Dziamluk oraz Alex. I grupa piąta to Ach, Góral osiemdziesiąt siedem, Cytrynek, Sokrat G C, P. Mleczko, Wichura, Jac oraz Rob. Życzę wszystkim powodzenia w tej fazie, wszystkim życzę awansu i niech zwycięży najlepszy.